POWER-GEN Africa to jedno z wydarzeń, w których RAFAKO w tym roku bierze udział. Już mamy za sobą POWER-GEN Europe i POWER-GEN India. Wydarzenia, które z jednej strony są niezwykle interesujące z punktu widzenia możliwości nawiązania kontaktów nie tylko z potencjalnymi klientami, ale także z potencjalnymi partnerami, czy to na danym rynku, czy paradoksalnie na rynku naszym krajowym, bo wiele firm, a w szczególności ich osób zarządzających tymi firmami, spotyka się właśnie przy takich okazjach i wtedy można podyskutować także o wspólnych przedsięwzięciach chociażby w Polsce. Natomiast innym bardzo istotnym aspektem tego typu wydarzeń jest propagowanie marki RAFAKO szerzej w świecie, tak abyśmy byli rozpoznawalni, tak aby też kompetencje, którymi dysponujemy, a które są w tej chwili unikalne, bo jest naprawdę niewiele firm, które mogą konkurować z nami albo z którymi my konkurujemy w tak szerokiej palecie produktów, rozwiązań, technologii, którymi dysponuje RAFAKO. I dobrze, aby nazwa RAFAKO była właśnie rozpoznawalna również na kontynentach, na których RAFAKO historycznie było mniej obecne. RPA i kraje otaczające to bardzo ciekawe rynki, takie, w których jeżeli znajdziemy odpowiednich partnerów, jesteśmy przekonani, że będziemy w stanie zaistnieć, będziemy w stanie wykreować nową wartość dla tych obszarów.
Obecność na targach POWER-GEN Africa jest bardzo ważna z punktu widzenia rozwoju naszej firmy. Podobnie jak na POWER-GEN Europe oraz Azja, gdzie szukamy nowych nabywców, nowych projektów i nowych możliwości, również tutaj jesteśmy zdania, że znajdziemy w najbliższym czasie projekty, które pozwolą naszej firmie się rozwijać. Już przez te kilka dni spotkaliśmy wielu partnerów, nie tylko z Republiki Południowej Afryki, ale również z Mozambiku, z Zimbabwe, z Nigerii, którzy mają naprawdę wykazują bardzo duże zainteresowanie tym, co RAFAKO ma do zaoferowania. Nasze referencje, nasze technologie, to co pokazujemy, czym możemy się pochwalić, kompetencje są bardzo interesujące dla wielu klientów właśnie w tym rejonie świata. Co ciekawe, nie tylko firmy z tego rejonu są zainteresowane, ponieważ spotkaliśmy również firmy z Dalekiego Wschodu, na przykład z Hongkongu, które stwierdziły, że po zmianie koniunktury to jest właściwe miejsce, gdzie można znaleźć nowe projekty i rozwijać biznesy. Mamy nadzieję, że my również będziemy w najbliższym czasie mogli się pochwalić referencjami i projektami w tym rejonie świata.
POWER-GEN Africa to w sumie już są czwarte targi z cyklu PowerGen, w których RAFAKO uczestniczy. Uczestniczyliśmy na początku w targach PowerGen International w Ameryce, następnie w PowerGen Europe, w których uczestniczymy bez przerwy od początku istnienia tych targów od 1993 roku. Wzięliśmy również udział w targach PowerGen Asia i India. No i obecnie po raz drugi jesteśmy na targach PowerGen Africa wspólnie z Energoprojektem Katowice na jednym stoisku. Targi bardzo interesujące, nie są tak duże jak targi europejskie, ale jest bardzo dużo ważnych gości z krajów takich jak RPA, Namibia, Mozambik, a również dalszych krajów afrykańskich. Liczymy na to, że nawiążemy tu ciekawe kontakty. Stoisko cieszy się sporym zainteresowaniem. Mamy nadzieję, że tak będzie również.
PowerGen Africa to możliwość do dotarcia do klientów, do kontrahentów, do naszych partnerów, to możliwość poznania mechanizmów, które funkcjonują w Afryce, mechanizmów szczególnie finansowych. Jest wiele projektów, ale te projekty wymagają specjalnego wsparcia, specjalnego zaangażowania banków, które biorą w tym udział i jest to genialne miejsce do poznania mechanizmów, które rzeczywiście tutaj funkcjonują.
Ladies and gentlemen, if I could just have your attention for a few short moments, that would be really great. It's wonderful here. My name's Glenn Ensor. I'm the Managing Director of Penwell International, and it's wonderful to see so many of you here enjoying this reception, so nicely brought to you by our good friends who I'm about to introduce. I just wanted to let you all know at the end of today, we've got 2,870 people through the door. We finished on 1,800 at the end of the show last year, so that's a great testament to this event. Thank you very much indeed all for coming. Thank you.
Energoprojekt Katowice from Poland and RAFAKO, the biggest manufacturing boiler factory. It is a great pleasure to welcome the honorable guest on our event. I think that no more words. Please enjoy. But the board is which from EPK and RAFAKO is represented here by the members of the board and the president of the board from RAFAKO. So maybe few words.
Really few words because I don't want to disturb this event. Thank you very much for coming here, for joining us at this small venue. I hope you will enjoy. So once again, very warm welcome and enjoy.